Okej, witajcie. W dalszym ciągu jestem chora i będę się śpieszyć, bo przed nami naprawdę długi level. Co to za lagi? Może powinnam wyłączyć to wszystko, co tu mam włączone. Neta, Adoba. Nie wiem, czy mówię dostatecznie głośno. Wciąż jestem chora i... No i tak. Nie! No, jaki fail już na początku. Nie, ja nie chcę wrócić. Właśnie ta strzałka pozwala wrócić. Tutaj mam biszkopty, bo jak wiecie, jak ja się wkurzam, to muszę jeść. Dobra. Włączone. Będę starać się mówić w miarę głośno, no i w ogóle czuję się już trochę lepiej, ale to jest naprawdę długi poziom, taki wkurzający. O matko, już to pamiętam. Nie, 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 ja nienawidzę tych kolców. Ja jeszcze je pamiętam z trójki, bo w trójce był właśnie, bo właśnie mini gra, jej! Która była właśnie wzorowana na klimatach z trójki. To w sumie nie jest takie trudne, tylko trzeba wyczuć ten rytm. Cofam! Cofam! On wygląda nieprzyjemnie! Co to za skakanka? No, już, już. Git! Ło, to musiało boleć. Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Z dedykacją dla Luny i piratki. Bo on zrozumie. Niestety, niektóre rzeczy, jak ja powiem, to naprawdę, wy nawet nie zdacie sobie sprawy, ale połowa rzeczy, które... O! Nie! Nie! Które ja mówię, to jest tego. To zrozumie tylko wąskie grono osób, najczęściej właśnie Luna. <clears throat> Tak to już jest. Ale chyba każdy tak ma. Czekajcie, ja mam dziwne wrażenie, że tu byłam. No jasne, że tu byłam, ja to kiedyś przechodziłam indywidualnie. Dobra, po kolei. Tu jest gnojek, muszę uważać, żeby nie wpaść na gnojek. Hej! Co tam jest? Ja tam chcę. Ale dobra, ja obiecałam sobie nie kombinować, bo to jest trudne. Naprawdę, ja już to przechodziłam. Nie przechodziłam tego? Nie, musiałam indywidualnie to przechodzić, wiecie? Dobra, ja już mam paranoję jakąś. Pamiętam, że ten etap mnie wkurzał. Bo te rybki tak nagle się wynurzają. Nie, nienawidzę tego, nienawidzę. Nie, nie, nie. O, zapis. A głupia jestem, tam miałabym życie. Chociaż nie, czekajcie, chyba jeszcze nie jest za późno. Co tam jest? To nie spelunki. Brzoska, to nie spelunki. A! No, idziemy. Przez życie, przez las. Dobra, dalej. Nie, nie na kolce! Jest okej. Cały czas jest okej. A, tu będzie... A, myślałam, że gnojuk będzie. Nie ma gnojucha, dobra. Jak będę miał te problemy, w co wątpię, poza buczeniem, to. Drugi raz zapisz, chcę mieć zapisane z kompletem życia.
Ja zapomniałam. I jeszcze raz idziemy <laughs> zapisać to już jajca. Ej, ale zapomniałam śliwki. Jak można zapomnieć śliwki? Jestem głodna, wiecie. Nie jadłam obiadu jeszcze. Chwila, która jest godzina? 15:27. Pięknie. Ostatnie obiady są jakoś późno. W ogóle ferie super. Pochorować się na ferie. Genialne, nie? Jak ja chciałam iść na łyżwy. <clears throat> Nie wiem, jak u was ferie? Spędzacie je jakoś? Przepraszam, jak ja mam to zrobić? To mnie intryguje. Co ja tu idę? Ojej, co to było? Mam stresa, że te tu na mnie spadną i do mnie przyjdą. Ja już, to już mam jakieś... Nie wiem. Wariactwo. Starzeję się. No. Czekajcie, czekajcie, ja to policzę. Ludzie. Ludzie. Dzisiaj jest który? 31. Ludzie. Luty niedługo. Lubię luty. I co tam dalej? Widzicie? Aż mnie po prostu zatkało. Nie wiem, co powiedzieć, że to luty. Nie! Myślałam, że wszystkie gnojki usunięte. Co tak się da? Jak ja to zrobiłam? No nie! Czuję się jak w jakimś naprawdę niefajnym przedszkolu. Aj! Aj, aj, aj. Jak ja nie lubię tych... O, dobra. <laughs> Wyglądało to nienormalnie. I śliwkę zgubiłam. O, mogła się przydać. Wszystko przez was. Teraz jak nie wtrącą to było... Nie, nie ten. Nie on. Błagam, nie ty. Nie ty! Tylko nie ty. Nie, nie, nie! Ja już idę, już sobie idę. Ja już sobie idę. Nie zwracajcie na mnie uwagi. Ach, to leci w górę! Jak już to uprzejme. Już to uprzejme. Hej! Słyszałam to! Odblokowałam klatygę, tak. Aaaa! O, ja to mam szczęście. Tam coś jest? Nie. To już mi się zdaje trochę. Dobra, ja skaczę na bok, bo ja się boję, że mnie złapią. <gasps> Co? To paskudztwo jeszcze w moją stronę. Dobra, teraz się pośpiesz, bo zaraz mnie odblokuje animację i zaczną paskudztwa łazić. Jak to wygląda, te takie mroczne, te takie nie. Życie. Dobra, muszę przeskoczyć przez wykrzyknik, żeby zebrać życie. Ale najpierw, najpierw, uciekaj, uciekaj! Nie, ale mnie zacięło. Tutaj coś tak ścina dziwnie. Dobra, wygrałam. Czemu tylko jedno życie zostałam? To tak działa? I myślicie, że to koniec? To nie jest koniec, to jest guzik. To nie jest koniec. Na to chyba da się wleźć. Właśnie. Tak, tak. Jeszcze klatkę odblokowałam. Coś tam jeszcze jest. Przed chwilą słuchałam takiej muzyki dziwnej jakiejś. Przyspieszyłam se w Adobe 130% i to nawet fajnie brzmi.
Co prawda <laughs> mają takie głosy. O nie, nienawidzę tego etapu, ja w niego grałam, nie pamiętam czemu. Ja mam naprawdę takie déjà vu, że już to nagrywałam. Czym ja w to grałam? Czym ja grałam w ten poziom, tak przepraszam? Bo ja byłam na... W moim zapisie byłam na Badlandzie. Co ja tu robię? Do pięści, do pięści. Super. A teraz zacznie się robić trudno. Co tam jest na górze? Ja bym skoczyła, ale się boję. Tam jest jakieś głupie pnącze, będę dla niego ryzykować. Okej. Co mi ostatnio chodzi po głowie? Właśnie nic. A nie, ja wiem, ale wam nie powiem. Haha. Nie powiem wam, będę żałować. Już chyba mam pięść, ale trudno, bądźmy zachłanni. <clears throat> Boję się, Rayman wygląda tak bezradnie. Kurczę, oglądałam wczoraj Matrixa. Wczoraj? Przedwczoraj. Przedwczoraj oglądałam Matrixa. Drugi raz w życiu. A dziś chyba obejrzę dwójkę. I w ogóle dokonałam czegoś niemożliwego, bo milczałam cały seans. A ja zawsze jestem jedną z takich, co komentują, gadają. To spada. Nie. Nie, nie, nie. Okej. <gasps> Nic nie jest okej. I znowu mnie tak... Ej, a to co? Co? Myślałam, że to secret! Co za chamskie oszustwo, nie daruję wam tego. Klatka zebrana, więc nie muszę się już o nią martwić. Widzicie, gdzie mnie odesłało? Dużo ryzykowałam, bo okazałoby się, że to nie działa. I co? Byłabym martwa. <clears throat> Ostatnio mam fazę na The Cure'ów. Pamiętacie, co było, kiedy ostatni raz powiedziałam, że mam fazę? Pół roku minęło. Pół roku. Ja dalej mam taką samą albo większą. Więc teraz nie wiem, ale muzyczne fazy zwykle przechodzą mi szybciej, wiecie? Dobra, tak. Ja się boję, wiecie, bo to tak szybko odjeżdża. Nie, to jest wolne akurat. Później będzie szybki. Ej. Super. Butem zebrał. No więc tak, na razie słucham Free Imaginary Boys płyty. Dostałam ją na gwiazdkę od Marshalla. To może wam już mówiłam? Nie, nie mówiłam. Musiałam powiedzieć, się pochwalić. I słucham non-stop i non-stop i non-stop. A drugą płytę pożyczyłam mamie, więc jej nie słucham aż tak non-stop. Ej no, będziesz gadać sobie. <gasps> Podgłosy to było walenie się w czoło. Tam była taka mała szpara i ja w nią wpadłam. Nawet się na kolec nie nadziałam. Więc to jest długi poziom, a ja tutaj, zobaczcie, przesmradzam się. I udaję, że coś robię. Zaraz zobaczycie, zaraz tu wpadnę do wody. Gdzie te biszkopty? Bo głodna jestem, jak głodna jestem, to jestem wściekła. Ale oczywiście, jak ja mam, przepraszam, jeść, jak ja muszę się tu skupić. Nie da się. A, to jest trudne, dobra, to ja w tym czasie jem. No super, był idealny moment. Jak ma się zapchane usta, też można działać, nie? Dobra, zjadłam. Widzicie, jak mogę manipulować dźwiękami? Co to zbieram? A dla szpanu. Zaraz będzie game over. Zaraz będzie game over! Brawo, Brzoska. Brawo. Pierwszy świat to już zaliczysz game over. A to teraz muszę się skupić i zagrać bezbłędnie. Bezbłędnie, rozumiecie? Jak orkiestra. Puszczę sobie jakąś motywującą muzykę, jeśli nie macie nic przeciwko. To chyba widać. Motywująca muzyka wywaliła mnie z gry. Wiecie, ja to przejdę na razie od początku. Jak będziemy na tym etapie, to włączę znowu. Mam nadzieję, że już pójdzie lepiej. Okej. No to zaczynam. Włączam się, bo znalazłam coś, co wcześniej pominęłam. Drapałam się na taką lianę. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No. Tylko że te gnojuchy mają lepkie łapki, więc wolę uważać. No. Chodź tu. Nie! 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 Ja nie lubię, jak tak robi, bo ja nigdy tego nie rozumiem. Nie! Młotek czy lepka łapka? No nie wiem. Trudny wybór. O kurczę, ja go tylko podsyciłam. Jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. Już się bałam, że znowu się zacznie biegać. A ten co? Jakiś jego ochroniarz, czy co? Chyba odwrotnie.
Okej, zobaczmy, co się tu kryło. Hej, dużo tego niebieskiego, ładnego czegoś. I rybki. Strzelimy sobie jedną. Jedną, no. Jedną rybkę możemy sobie strzelić, bo ona się zatrzymuje i zatrzymuje ruch drogą. O, <gasps> ludzie! Się zadziałam na rybkę. Co tu znajdziemy? Krainę czarów jakąś. O, o, kapelutek! Kapelutek ratuje życie. Tylko muszę być szybko oczywiście i mieć kasę. Got you money, Rayman? Oh yeah, I've got. I've got some. 17. 17 things to get. Co? Nie! Nie! No zlagowało mi! Chodź tu, chodź tu. <laughs> Świruję już z tym chodź tu. I w ogóle co mi ekran ucina? To tak ma być, nie? Śliwko, ratuj! Okej, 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 więc widzicie, nie jest tak źle. Czasami dobrze, że mnie wywala. Nie! Okej, nie jest tak źle. Będę żyła? Nie, ale muszę zebrać to jak najwięcej, żeby tu wrócić. Dobra, muszę zebrać i jednocześnie... <gasps> Wow, ja tu mam pecha w szczęściu, szczęście w nieszczęściu. Tak, mam. Dobra, jest super, super. A teraz o tak, o tak, o tak, o tak. Bawmy się w Trinity. Ła! Chyba to słyszała. Jeszcze raz! Wciągnij mnie. No. Handluję żywym towarem. Rayman by się wstydził. Myśli, że one go tak kochają, jak własnego ojca, którego nigdy nie miały. Tak? Dobra, ja nie znam się na Raymanie. Serio. Nazywam się fanką Raymana, a pewnie tego 75% rzeczy o nim nie wiem. 50, dobra. Coś tam się z Wikipedii wie. <clears throat> Ale no, na jedynce to naprawdę. Jak ja mam to, przepraszam, zebrać? Chyba tak. I tak, i... Ej, to się może udać. Poza tym, że muszę teraz znowu coś odwalać. Zrobimy tak, i tak, i tak, i tak. Ej, nawet w niezły sposób. Dobra, ten sam zachwyt to zostawię sobie na koniec, jak mi się uda. Masz się udać! 3 sekundy, 16, 17, wow! Udało się! Robię happy dance'a, którego nie zobaczycie. Zresztą jest głupi. Okej, perfekt, perfekt. Wiem, a teraz wynosić się za i naciągacz naciągnie mnie na kolejną partyjkę. Tak, bo on powie, to nic nie zobowiązuje. No nie zobowiązuje, tylko czas się traci. To ja stąd zejdę i pokażę wam, gdzie to jest i się wyłączę znowu.
Bo po co tyle czasu robić to samo? No i no, musisz być taki niski. O, jednak się udało. No nie, wrócił. Ten. Jak ja nazywałam te z Maria? Jak ja grałam w Mario, to były takie żółwie, które rzucały młotkami. Powolutku, bo to może być wróg. Dobra, no spadaj. To właśnie tutaj, o. Tu mam zapis, zapiszę się. O. Super. No i na razie was opuszczam. Zaraz wracam. Zgodnie z obietnicą jesteśmy z powrotem. O tutaj. Spokojnie, już zebrałam klatkę, zebrałam to P, nie wiem po co. I jest super, no dobra. Hej, ja tu mogę wejść? Tylko po co? Tak super, teraz zejdę i tam będzie gnojek, tak? Jak to działa? Nie ma gnojucha, dobra. Cicho jakoś, wcześniej to miałam jakiś hałas, w sensie, że muzykę. Teraz to nie mam. Ale dobra, nie będzie audio problemów. Zresztą ja się muszę skupić. Jak ja nie lubię tego etapu. Tutaj nawet nie wiecie, on wygląda bardzo niewinnie, ale tutaj... Nie! Tutaj bardzo łatwo skusić. Nie! Nie, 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 o tym mówiłam. Tutaj trzeba być bardzo cierpliwym, ja tego nie mam. Te biszkopty. 15:48, wow. Mhm. Mhm, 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 mhm. <clears throat> Okej, już się ludzie schodzą. Ludzi nie było, teraz ludzie są. A to może być różnie. Będą mi wchodzić tutaj, przeszkadzać, rozumiecie? I co? Sorry, że mi tak zatyka, nawet częściej niż kiedyś. Może tak z rozbiegu muszę? Jakaś bagira czy co? Nie, sorry. I teraz. No tu trzeba trochę zaczekać. Nie tak od razu. Tu też muszę uważać. Widzicie? Jak mnie łaskocze po plecach, to. Bałam się, że to wróg, a to mi życie skacze. Nie, nie będę tam nawet skakać. Nie! Nie! Prawie zrobiłam to samo. No kurczę!